Głupia jestem? Głupia? A moje życie to nędzne przedstawienie? Nie ma króla!
Pod koniec kwietnia grupa teatralna Driada z Braniewskiego Centrum Kultury wystawiła spektakl pod tytułem Król Wschodzącego Słońca.
Intymność. Czy to cię nie denerwuje?
Sztuka jest opowieścią o życiu zwykłego człowieka i odwiecznej walce dobra ze złem.
Można to również określić jako walka Boga z szatanem. Był to spektakl bardzo uczący o życiu, naprowadzający na dobrą drogę i ogólnie pokazujący, jak należy żyć i czym się kierować w życiu.
Przekaz jest zrozumiały, myślę, że każdy powinien go zrozumieć, ale próby i zagranie tego teatru no już trochę trudniejsze, bo jednak jest tam kilka takich aktów, które są jednak trochę trudne.
Człowiek czeka na e, króla, czyli na, na Boga, na, na przejście do innego, innego świata, na śmierć, no i życie poza śmiercią. E, no i na tej drodze spotyka różne e, przeszkody.
I tak jest w życiu?
E, tak, tak jest w naszym życiu. Mamy różne pokusy, później e, mamy e, jakby wstydzimy się tego, chcemy naprawić swoje błędy. E, no i nam wybacza zawsze Bóg i zawsze nam przebaczają grzechy i jest ktoś, kto nam zawsze pomoże.
W spektaklu według scenariusza księdza Adama Piekarzewskiego w reżyserii instruktorki Braniewskiego Centrum Kultury Danuty Urody wystąpili członkowie grupy teatralnej Driada: Ada Jakubowska, Jagoda Waszczyszyn, Patrycja Gałan, Urszula Kulesza oraz dzieci z sekcji wokalnej pod kierunkiem Tomasza Owczarka.
Kilka razy czytałam ten scenariusz, kilka razy do niego wracałam. Były różne grupy, z którymi chciałam zrobić właśnie ten scenariusz. No, nie wychodziło. Tym razem wyszło i bardzo się z tego powodu cieszę.
Temat życia, śmierci to takie trochę trudne tematy, szczególnie dla młodych ludzi, bo, bo jakby no o tym, o tym nie, nie myślą jeszcze. Jak się pracowało z
A właśnie bardzo dobrze, ze zrozumieniem, bo to tak naprawdę jest to spektakl o nas. My coś przeżywamy, na coś czekamy i myślę, że to też docierało do młodzieży i tak powiem szczerze, że to młodzież chciała wystawić ten spektakl. Bardzo chciała. A ja też.
Super mi się grało, naprawdę atmosfera świetna. Przed wyjściem na scenę się trochę stresowaliśmy, ale jak tylko odsłoniła się kurtyna, to, to dało nam skrzydeł i super.
Stres był, ale grało się bardzo fajnie. Jak, jak się wyszło na scenę, to, to stres minął i było bardzo fajnie, bardzo przyjemnie się grało.
Jak publiczność? Bo to publiczność złożona z między
Znajomych.
Znaczy, mam nadzieję, że publiczność była na pewno zadowolona. My się bynajmniej świetnie bawiłyśmy na scenie i pomimo tego, że się stresowałyśmy, było super.
Wszystko poszło jak miało być, tak.
Tak.
Pracy.
Chodź, chodź, chodź. Nie wypijesz za zdrowie króla? Chyba nie chciałabyś, żeby on się o tym dowiedział.
No dobra. Jeszcze tylko, tylko jeden. Za zdrowie króla. Dobra.
A jeszcze za jego szczęśliwą drogę.
Za drogę!
A za zdrowie wszystkich jego poddanych?
Jedno za zdrowie poddanych. Co mi tam? Za poddanych!
Na świecie nie ma już królów. Są prezydenci, premierzy, prymasi, ministrowie, rządy, parlamenty, ale króla ani jednego.
Ale poczekaj. Ale że nie ma króla?
Czy mam powtórzyć?
Proszę.
Marnujesz codziennie swoje siły. Czekasz na kogoś, kogo w ogóle nie ma. Śnisz o tym, myślisz o tym. To jest bez sensu. Ludzie mówią, że jesteś głupia, ale ja, jako twój przyjaciel, nie pozwolę na to. Pomogę ci, jeśli tylko mi pozwolisz.
Głupia jestem? Głupia? A moje życie to nędzne przedstawienie? Nie ma króla! Nie ma króla! Nie ma. Jeszcze troszeczkę. O.
Kim jesteś?
Twoim przyjacielem.
Kłamiesz. Ja mam tylko jednego przyjaciela, a ty go w ogóle nie przypominasz.
Jestem też przyjacielem króla i przynoszę dla ciebie wiadomość od niego.
Od króla. Ale w dzisiejszych czasach nie ma królów. Są prezydenci, ministrowie, rządy, parlamenty. No ale króla ani jednego.
Dla kogo więc przygotowałaś ten tron?
To jest pomnik mojej głupoty. Będę musiała pomyśleć, jak go zniszczyć.
Król, którego ty uważasz za nieistniejącego, polecił przekazać tobie, że już niedługo przybędzie.
No to pokaż mi jakiś dowód, żebym mogła uwierzyć w twoje słowa.
Król jest już blisko. Nie potrzeba ci znaków. Pamiętasz, jak niegdyś siadałaś blisko niego, a on szeptał ci do ucha.
Miej... Miej nadzieję. Nie tę lichą, marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera.
Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Miej nadzieję. Nie tę chciwą złudzeń, ślepego szczęścia płochą zalotnicę.
Lecz tę, co czeka w grobach dnia przebudzeń i przechowuje oręż i przyłbicę.
Czy uważasz, że człowiek jest aż tak naiwny? Myślisz, że uwierzy w twoje bezsensowne bajki i zmyślone historyjki?
Nie ja to mówię, tylko król. I nie ja za to ręczę, tylko on.
To wszystko bzdury! Nie ufaj mu! To nasz wróg.
Nie mówię nic ponadto, co kazano mi przekazać. Ale ty doskonale wiesz, że nie idzie tu o słowa.
Nikt ci przecież nie będzie mówił, co masz robić. Twoje życie jest w twoich rękach. Nie daj sobą manipulować. Król idzie, król przybędzie, król zasiądzie. A kimż on w ogóle jest, że ci rozkazuje?
Nie, nie, nie mogę usiąść na tronie.
Ależ tak, możesz!
Ja!
Tak, teraz ty jesteś królem. Teraz ty rządzisz światem.
No ale jak?
Odbierz tylko to, co ci się należy. Tyle lat czekałaś, tyle lat pracowałaś.
Tak. Panem. Królem.
Co robisz, człowieku?
Nie czynię dobra, którego chcę, no ale zło, którego nie chcę. Któż może wybawić mnie od tej sprzeczności? A czy drogę do szczęścia można w ogóle znaleźć samemu?
Zupełnie samemu, z pewnością nie.
Nie chcę cię znać! Ja nie chcę z tobą rozmawiać! Odejdź! Precz!
Czy złościsz się na mnie za to, że próbowałem uczynić cię szczęśliwym?
Przez to, co mówisz, król może mnie w ogóle nie odwiedzić. Proszę, idź sobie lepiej.
Wcale tego nie chciałem. Przepraszam, to były tylko słowa.
Słowa. Ale czy czasami nie ranią one bardziej od miecza?
Słowa to jedynie komunikacja, przekazywanie sobie informacji.
Jest słowo, tajemnicze jak pałac zaklęty, olśniewające blaskiem jak świętość ołtarza, powikłane, niczym węża nieuchwytne skręty,
Okropne jak sen zbrodniarza.
potężne jak zaklęcie w ustach czarodzieja, ścięte na drodze myśli jak skalne urwisko, niezgłębione jak rozpacz, wabne jak nadzieja, chwiejne jak śpiew nad kołyską, dzień w dzień rozraniające o gojącą ranę, ryte na dnie pogardy lub na chwały szczycie. Badane jak przyroda, jak Bóg niezbadane, tem słowem nad słowa, życie.
Czy do tego zapraszałaś? Ma czelność wchodzić do twojego domu bez pukania i pouczać cię bezczelnie? Na twoim miejscu już dawno bym go wyrzucił.
Ale przecież on jest posłańcem króla.
Na króla możesz czekać, w porządku. Ale powiedz mi, po co ci do tego ta pokraka, która wtyka nos w nie swoje sprawy?
Patrzy na twoje ręce. Kontroluje każdy twój ruch. Narusza twoją intymność. Czy to cię nie denerwuje?
Wiesz, bo... No bo ty też to robisz.
Ja jestem twoim przyjacielem. Kimś, komu zależy na twoim szczęściu.
Właściwie to... No to masz rację. Dlaczego znowu mnie nachodzisz?
Jestem tu dla twojego dobra, człowieku. Jestem, byś zrozumiała, że król jest już blisko.
Tak, to już wiem, pamiętam o tym. Nie widzisz? Tron jest już prawie gotowy.
Ale czy ty jesteś gotowa?
Co to ma znaczyć? Ty myślisz, że nie jestem. Ty myślisz, że tylko ty jesteś taki wspaniały, doskonały, skoro codziennie widzisz króla, rozmawiasz z nim? Świadczy to o twojej wyższości? Nieomylności? Precz mi z oczu! Nie potrzebuję cię! Precz!
Bojaźń bardziej przystoi człowiekowi niż gniew. Człowiek w gniewie nie jest człowiekiem, lecz bestią, bo w tej pasji zapomina i przestaje nim być. Człowiek zaś w bojaźni aż nadto pamięta, że jest tylko człowiekiem.
Jak wicher odnosi ptaka na pustynię, tak gniew wyrzuca człowieka na brzegi niesprawiedliwości. Czy dzisiaj świat się postarzał, czy w oczach ściemniało?
Bóg to wie.
Krew po sercu ślizga się powoli. Serce tak wiele wymaga, a wrażeń tak mało.
Dobre nie bardzo cieszy, złe nie bardzo boli.
Dosyć gadania.
Człowieku, gdybyś wiedział, jaka twoja władza, kiedy myśl w twojej głowie, jako iskra w chmurze zabłyśnie niewidzialna, obłoki zgromadza i tworzy deszcz urodzajny lub gromy i burze.
Gdybyś wiedział, że ledwie jedną myśl rozniecisz.
Już czekają w milczeniu, jak gromu żywioły, tak czekają twej myśli, szatan i anioły. Czy ty w piekło uderzysz, czy w niebo zaświecisz? A ty, jak obłok górny, ale błędny pałasz i sam nie wiesz, gdzie lecisz, sam nie wiesz, co zdziałasz.
Odejdź! Odejdźcie!
To przecież tylko człowiek! Król ma z pewnością tysiąc o wiele bardziej wiernych poddanych niż on. Czemu tak wam na nim zależy? Dlaczego się upieracie?
To jest człowiek. I chociaż są ich miliony, król kocha każdego z nich z osobna, miłością niepowtarzalną. Jedyną w swoim rodzaju. Miłością, której ty nigdy nie byłbyś w stanie zrozumieć. On pragnie ich szczęścia. Jest już blisko. Chociaż noc przyszła dzisiaj wyjątkowo wcześnie, poranek będzie cudowny. Odejdź!
Już od dawna czekałem na moment naszego spotkania. Pamiętasz mnie jeszcze?
Pamiętam cię doskonale i nie mogę zrozumieć.
W tym nie ma nic trudnego. Ty wybrałeś niewolę u króla, a ja wolność z dala od niego.
I jesteś szczęśliwy? Nadal uważasz, że dokonałeś słusznego wyboru?
Dosyć! Nie mam czasu na dyskusję z tobą!
Porzuć tę bezsensowną walkę! Przecież wiesz, że i tak nie wygrasz.
Na tym świecie nie ma reguł. I to właśnie sprawia, że życie jest tak bardzo fascynujące.
Co robisz? Przecież wiesz, że i tak nie wygrasz.
Ty również!
Więc po co chcesz walczyć? Nie rozumiem.
My jesteśmy sobie równi. Ale pamiętaj, że jest tu ktoś jeszcze. To on w ostateczności zdecyduje, który z nas wygra.
Chciałbym, abyś wiedział, że on nigdy nie był i nigdy nie będzie po twojej stronie. W tej wojnie twoja wygrana to jedynie fikcja, którą karmisz naiwnych.
Daje im wszystko, czego pragną.
Pychę, chciwość,
Gniew, przyjemność, rozkosz, bogactwo.
Przyjemność, bogactwa, chwilowe i złudne. Im prędzej człowiek uprzytomni sobie, czym jest twoja przyjaźń, tym szybciej przestaje ci wierzyć. A jeżeli w swojej naiwności, swojej źle pojętej wolności ulegnie, wcześniej czy później uświadomi sobie, że to nie on niecierpliwie czeka na króla, ale król czeka na niego. Odejdź! Król jest już blisko, a ty nie jesteś godzien go oglądać.
Zapamiętam ten dzień! Przypomnę ci go, gdy spotkamy się ponownie.
Za niedługo wstaje słońce. Już czas.
Czy chcesz, by król przyszedł właśnie dzisiaj? Czy chcesz mu spojrzeć prosto w oczy?
Ty sam wiesz, jak bardzo.
Ja wiem, ale czy ty potrafisz to sobie uświadomić?
Odkąd pamiętam, zawsze czekałam na króla. Właściwie to nie pamiętam chwili, w której nie myślałabym o nim. Powiedz, jaki on jest?
On jest ciepły jak słońce.
Będzie tu dzisiaj?
Dzisiaj, o poranku, król wschodzącego słońca przyjdzie do ciebie.
Muszę więc przygotować tron i ogarnąć ten cały bałagan.
Troszczysz się i niepokoisz o wiele, a tak niewiele potrzeba.
No to powiedz mi więc, co mam jeszcze zrobić?
Powinnaś po prostu go wyglądać. Czy już to uczyniłaś?
Wyglądać go? On wie, gdzie mieszkam. On wie, że drzwi mam zawsze otwarte. Nie mam czasu, żeby bezmyślnie siedzieć całe dnie i wpatrywać się w okno.
Wystarczy, byś słuchała. On zapuka.
Tyle wieków,
Idzie właśnie ścieżką.
tyle lat,
Wchodzi do ogrodu. Jest przy dzikich różach.
tyle godzin.
Jest już na ganku.
Mój król.
Oto stoi u drzwi i kołacze.
Wielki jest nasz Pan, Bóg najwyższej godzien chwały, władza Jego trwa, a potęga nie ma granic. Będę Cię wielbił, Boże mój Królu, każdego dnia wysławiał Cię. Ty jesteś Panem od wieków na wieki. Ojcem łaskawym i miłosiernym, który nieprędko gniewa się. Jesteś tak dobry dla wszystkich swych dzieci. Pokolenie pokoleniu przekazuje wieść o wielkości, cudowności i potędze Twej. Wielki jest nasz Pan, Bóg najwyższej godzien chwały, władza Jego trwa, a potęga nie ma granic. Otwierasz dłonie, by karmić głodnych, słysząc prośby nie spóźniasz się. Znów dajesz szansę tym, co upadają. Jesteś tak bliski, bliski tym wszystkim, którzy szczerze wzywają Cię. Spełniasz życzenia tych, co Cię kochają. Pokolenie pokoleniu przekazuje wieść o wielkości, cudowności i potędze Twej. I potędze Twej. Wielki jest nasz Pan, Bóg najwyższej godzien chwały, Władza Jego trwa, a potęga nie ma granic. Wielki jest nasz Pan, Bóg najwyższej godzien chwały. Władza Jego trwa, a potęga nie ma granic. Wielki jest nasz Pan.
Twisted so tight, caught up in the sweat and skin. Hot in the moonlight, fire it up, I fire it up. I got the green light, waiting for your finish line. Oh, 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 oh. So we take it back to my place at last. Oh, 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 oh.